No dobrze, to dlaczego Renault Arkana jest tańsze w Rosji?
Nie. Powiedz lepiej, czy ci tort smakował.
Mango, bo ty wyżarłeś czekoladę.
I stąd się biorą tłuste misie.
Jesteś jak James Bond. Kubuś Puchatek.
Jest gnój.
Dzień dobry.
Albo dobry wieczór.
Dzisiaj jeździmy Renault Arkana i odpowiadamy na Wasze pytania. No więc zacznijmy od tego, o co wiele osób pytało. Dlaczego w Polsce kosztuje od stu dwunastu tysięcy, a w Rosji od sześćdziesięciu? Pytali o to Przemku i Miki Krak między innymi.
Między innymi, bo tych pytań było znacznie więcej. A odpowiedź na to pytanie jest taka, że w Rosji to nie jest ta sama Arkana, czy to samo Renault Arkana.
Jak to?
Ono jest na innej teoretycznie płycie podłogowej, czyli na starszej, razem z Dusterem, a to jest na nowszej płycie podłogowej razem z Clio i czymś tam jeszcze, ale i Capturem, ale niech was to, że to jest Clio i Captur nie zmyli, bo to jest o wiele większy samochód, o czym za chwilę.
Okej. I Capturem. Okej. Artur Wyszyński na YouTubie pyta, ile kosztuje i dlaczego tak dużo?
Od stu dwunastu. Dlaczego tak dużo? No bo musi być odpowiednio pozycjonowane. Poza tym to jest spory samochód.
O czym za chwilę.
O czym za chwilę. Yy...
Tu mamy egzemplarz z silnikiem jeden trzy T C E, sto czterdzieści koni mechanicznych. W, tak, w wersji Intense, czy oni to wymawiają jakoś Intense,
Miętka hybryda. Nie wiem, jak oni to wymawiają.
z automatyczną skrzynią biegów, która nie muli. E,
Nie muli. Zaraz po-, zade-, zademonstrujemy.
tak, bardzo przyzwoicie.
Bardzo ładnie.
E, I ten kosztuje sto trzydzieści pięć tysięcy sześćset.
Tak jak stoi.
Tak, a jakie
A ma systemy i rzeczy i w ogóle.
i rzeczy i w ogóle, o tym za chwilę. <laughs> E, jakie jeszcze mamy silniki do wyboru? Mamy jeden sześć hybrydę, e, sto czterdzieści pięć koni mechanicznych.
Tak, tam jest, zdaje się, dużo z motoru elektrycznego i bardzo mało z tego silnika jeden sześć, ale razem to się dodaje do stu czterdziestu pięciu koni.
Okej, bo tu się dodaje. Okej. E, jest ten jeden trzy, którym jedziemy i będzie też wersja stusześćdziesięciokonna, ale to pod koniec roku.
W czwartym kwartale, tak.
Mhm. I jak Ci się tym jeździ? Bo ja zrobiłam nim, nie wiem, może z dziesięć kilometrów dzisiaj, więc...
Trochę więcej wracałaś nim z planu zdjęciowego, więc to jest trzydzieści.
A nie, raz! <laughs> Okej, dobra, no to zrobiłam nim trzydzieści do pięćdziesięciu. E, I wiesz co, no, mnie się jechało przyjemnie, ale, ale też nie robiłam niczego specjalnego.
Ja nim jeździłem po mieście, y, głównie i po mieście on jeździ bardzo sprawnie, to znaczy, ponieważ to jest miękka hybryda, która też dodaje trochę boostu, y, to On sprawia wrażenie szybszego niż jest naprawdę.
Mhm.
Jest w tym zakresie od niskich do średnich obrotów bardzo dynamiczny, bardzo...
Bardzo przyjemnie bierze te takie dziwne zakręty, którymi tu jedziemy.
Okej. Tak, to jest, o tym za chwilkę będziemy rozmawiać.
<laughs> Jako wszystkim.
Jako wszystkim, bo o to też pytaliście. Generalnie jest to ciekawy samochód i fajnie się nim jeździ, o wiele lepiej niż bym się po nim spodziewał. Nie dlatego, że Renault, tylko dlatego, że jest w takim, a nie innym kształcie, w takim, a nie innym gabarycie. Tu się na przykład bardzo wysoko siedzi. Ja mam poczucie, że siedzę o wiele wyżej niż by wynikało z wysokości całego samochodu.
Mhm. Też miałam to uczucie.
Do tego stopnia, że moja mama, która jest niewysoka, wali się w głowę przy wysiadaniu z samochodu. Ja jakoś się...
Jak?
Wiesz co, ja się nauczyłem, że jak się wysiada z takiego samochodu, to się, to się robi takiego, taki krok w dół.
A, a twoja matka, która jeździ Tiguanem, jeszcze się tego nie nauczyła.
I... A moja matka... A moja matka... Tak, moja matka jeździ dobrym niemieckim samochodem. W związku z tym tam są duże drzwi dla Niemca.
Chce ktoś kupić tego Tiguana? Kupcie go od mamy.
I tam się po prostu, ona po prostu wysiada tak, jak wychodzi przez drzwi, a nie, a nie, a nie się schyla. Ona się nie będzie kłaniać, bo ona jeździ niemieckim samochodem i wstała z kolan.
No,
Co i wam, po, co i wam polecam, kupujcie niemieckie samochody.
no to fatalnie, że o tym mówimy w tym samochodzie, chociaż to też jest y, międzynarodowy koncern. Ja się, nawiasem mówiąc, ja się przekonałam, że jednak y, czuć y, Nissana tutaj, dlatego że pamiętasz, jak jeździliśmy Nissanem Juke'iem chyba z rok temu, to było coś takiego, że on się nagle odzywał. Y, I mówił, tak, zupełnie nieproszony i mówił do mnie rzeczy wynikające z tego, gdzie jestem w stosunku do tego, co nawigacja wie.
Nieproszony.
I na przykład y, dojeżdżam do skrzyżowania Świętego Wincentego i Kondratowicza, a ten mówi, uwaga, roboty drogowe. Tak, stary, wiem, ja tam mieszkam, poza tym daje się je zauważyć. No ale...
Czekaj, włączę jakiś tempomat tymczasem i zobaczymy, jak działa.
Okej.
Przede wszystkim cały czas pokazuje ograniczenie do czterdziestu na godzinę, które tu na pewno nie obowiązuje.
To na pewno nie jest to. A nawet miałam powiedzieć, że bardzo dobrze czytał znaki.
Mam włączony... No to nie.
No to nie, to już tu nie czyta dobrze znaków.
E, mam włączony adaptac...
Oj, oj, nie.
Tak. Ale ma systemy.
No tak, być są.
Tylko one są takie oj, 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 na ostatnią chwilę. Takie jakby je Toyota robiła, za przeproszeniem. Czekaj, z regulator odległości.
Nie, kochanie, Toyota to teraz w Chinach będzie robiła ten swój samochód, który, jak on się ma nazywać? B Z W B K?
B Z W B K, tak, H W D P. E, otóż, tak, żeby nie było z błędem.
C H W D P.
E, jeżeli zaczniecie czytać w różnych serwisach internetowych w najbliższym czasie, że produkty z Chin są fajne, to po pierwsze pomy-
Dokładnie. Nie mówimy, że nie są. Nasz ryżowar, który jest wyłącznie w języku chińskim, jest fantastyczny.
jest bardzo dobry. To po pierwsze nie myślcie, że to Volvo sponsoruje te teksty, a po drugie być może zupełnie przypadkowo Toyota ma coś z tym wspólnego, bo ich B Z W B K na prąd będzie robiony, będzie robiony w Chinach.
Ale teraz
Taki, taki outing mały.
taki mały, tak, outing yy, przypadkowy.
Strategii, strategii Toyoty. Znaczy może inaczej, my nie wiemy, czy to jest na pewno taka strategia, ale mamy, ale mamy...
Ale wiemy, że B Z W P K będzie robione w Chinach.
Tak, więc mamy podejrzenia, że czego on się, czego on się, czego on się na mnie wydziera?
I tak wiemy, że ten samochód się nie na... Bo żeś mu coś włączył, no.
Nic mu nie włączyłem, on sam się na mnie wydziera, on krzyczy na mnie, przerywa mi tak samo jak ty. Wróć do kuchni, gdzie twoje miejsce, do tego ryżowaru chińskiego.
O, no. O, no to już tego... <laughs> Tak, bo jako jedyna z nas umiem go obsługiwać, gdyż studiowałam japonistykę.
Szkoda, że nie sinologię, może by ci się przydało. Kto ci ściągnął instrukcję i wysłał bezprzewodowym takim interesem, wiesz, cyk, co się wysyła. Teraz and- Android ma AirDropa teraz.
Tak, nareszcie mamy to, co mielibyśmy w iPhone'ie. I nasze telefony nadal są wodoodporne już od dziesięciu lat.
Tak. Tak, coś, czego Apple nie, nie wprowadzało przez wiele lat.
Nie, nie wprowadzało, bo nie uznało za stosowne. Wróćmy do Arkany.
Dobrze, wróćmy do samochodu.
Czy jest komfortowy, ekonomiczny oraz ile pali? Pyta Krzysztof Oleszek na YouTubie. Ile pali, to nie wiemy, bo
Ile pali, to szczerze mówiąc chętnie bym ci powiedział, ile on pali, tylko śledzę. O!
śledzenie drogi włączone. O, to poczekaj.
O, to on dotychczas, to ja przepraszam, on dotychczas nie śledził drogi.
A. Ej, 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 ej.
Cicho bądź, on teraz śledzi drogę. Ehm,
Ja nie wiem.
o, teraz zaczął śledzić bardzo dobre, dobrze. Aby rozpocząć ładowanie, usuń z tego. Trzymaj ręce na kierownicy.
No bo
Ty mi lepiej powiedz... A tu jest jeszcze jakiś... A, bo to jest włączone, dobrze.
ile pali?
Czekaj, dobrze, już, okej.
Słuchaj, przepraszam cię, bo, bo zaraz nas katapultuje z tego samochodu.
Jezu, Ania, czy, czy, czy możesz zachować odrobinę dekorum, podczas gdy ja szukam informacji o tym, ile to pali?
Proszę.
Eee, eko, sreko. O, dobra, już mam. Czy to jest bieżące, czy jakie? Dobra, zresetujmy to, to wtedy będziemy wiedzieli. Tu pokazuje mi w tej chwili dziewięć i sześć, ale za cholerę nie wiem, co to jest za wynik.
No to ja bym powiedziała, że ten system nie jest taki...
Słuchaj, nie mam pojęcia, ile on... O, dobra, teraz resetuję. Ha, świetnie, dobrze.
Dobrze, to z...
Pokazywał dziewięć sześć, ale to mogło być z całego jego, z całego jego bycia, ze wszystkich testów, czyli może inaczej, ten samochód ma sto dwadzieścia siedem kilometrów na liczniku, z czego myśmy przejechali dziewięćdziesiąt siedem, więc nie wiem z, nie wiem z jakiego to przebiegu, ale okej, zaraz Wam powiemy, ile pali.
ze wszystkich testów, bo nie, nie resetowałeś tego wczoraj. A, okej. No to raczej my.
To przy okazji był test komputera pokładowego, jak działa.
No tak. Y Pytanie padło też od Tomasza Sudaka na YouTubie o to, czy system multimedialny to EasyLink czy R-Link, czy w porównaniu do Kadjara ma już, chyba w odróżnieniu do Kadjara, ma już aktywny tempomat.
Ma aktywny tempomat, jadę właśnie na aktywnym tempomacie, nawet zmieniam pas, no pasa sam nie zmieni, ale na aktywnym tempomacie parę robi, mimo że nie powinno.
No ale tego nic nie zrobi w Polsce.
E, więc jedzie generalnie na aktywnym tempomacie, to jest EasyLink, o ile pamiętam, ten nowy, tak?
Nie, Easy, nowy to jest R-Link.
Nowy to jest R-Link czy EasyLink? Ja już się pogubiłem, który jest który.
Ten, o którym mam, ten, o którym mam wideo i, i jest w opisie.
To jest ten nowy w Clio. Wideo, tak.
Przepraszamy, nie umiemy w nazewnictwo Renault, bo za mało nimi jeździmy.
Bo wiemy tylko, że iDrive i... O kurczę, nie wiem jak się nazywa w Volkswagenie. Ale dostanę burę od moich niemieckich mocodawców.
A i znowu nie będzie szekli. Okej.
Znowu nie będzie przelewu.
Kochanie,
Jak się nazywa w Volkswagenie system inforozrywki?
nie wiem, to bardzo kłopotliwe, że nie wiem, więc staram się zmienić temat. Czy mogę zmienić temat? Dziękuję.
Dobrze.
Gdzie z przodu znajdują się światła przeciwmgielne?
Nie znajdują się.
Pyta Paweł Wierzbicki. No więc przykro mi, Pawle, nie ma. E...
Ale nie muszą być, bo to nie, nie są obowiązkowe. Obowiązkowe są z tyłu. Z przodu nie muszą być i wielu producentów twierdzi, że robi już tak dobre reflektory, te właściwe, że nie są potrzebne yy, światła przeciwmgielne.
Okej. Natomiast Faki Lucky Power na YouTubie mówi, że zainteresowały go koła, bo taki wzór felg już gdzieś widział. Gino, nie wiem, w jakimś innym Renault?
Tak, znaczy jeżeli go gdzieś widziałeś, to podziel się z nami gdzie, bo my nie wiemy.
Tak, to znaczy, nie, serio, bo może to jest, może to jest do czegoś podobne, a my po prostu jesteśmy chamy prostaki i się nie znamy.
Nie mamy żadnych skojarzeń.
E, ale y, idźmy dalej. E, Franciszek Jabłoński pyta, czy ma elektrycznie otwieraną e, klapę bagażnika? Ile kosztuje? Czy jest już oficjalnie dostępny w Polsce?
Okej, kosztuje sto trzydzieści pięć, oficjalnie dostępny będzie do kupowania chyba od maja, a czy będzie klapa, w tym nie ma elektrycznej klapy i nie ma w tej chwili jeszcze takiej chyba pełnej siatki produktowej, więc nie wiem, czy na przykład będzie dostępna, czy nie. Jak w maju się pojawią cenniki pełne, to może, to może będzie coś więcej.
Okej, to można będzie się lepiej zorientować.
Albo będzie się pojawiać z czasem w późniejszych wersjach silnikowych czy cokolwiek.
Z czasem. No więc właśnie, czy, czy w późniejszych wersjach po prostu z późniejszego wypustu. Okej, jak z siedzeniami z tyłu? Wygodne czy nie? I czy jest dużo miejsca na głowę? I czy jest trzecia strefa klimatyzacji? Pyta Andrzej Wybrański na YouTubie.
Siedziałem przez chwilę, żeby sprawdzić, czy się mieszczę. Mieszczę się i jest...
Mhm.
Powiem tak, biorąc poprawkę na to, jaka to jest linia nadwozia, to z tyłu mam więcej miejsca niż oczekuję, a z przodu jest go no, stosunkowo niewiele.
Mhm.
I oczywiście ja siedzę, ja siedzę w miarę pionowo, ale to jest w miarę poprawna pozycja za kierownicą.
No rzeczywiście to, to jest, to jest mało.
Natomiast gdybym na przykład chciał usiąść tak, yy, znaczy jak ktoś jest wyższy, to musi siedzieć, musi leżeć.
Okej, no to, to też nie jest optymalne, bo to nie jest dobra pozycja. Mm.
Ale może to jest samochód na przykład taki bardziej kobiecy, a kobiety są takie bardziej drobne są.
Ja na przykład jestem konusem. E, co mamy z tyłu? Jest y, klimatyzacja? Trzecia strefa?
Nawiew klimatyzacji jest U S B, chyba nawet dwa porty, ale nie ma, yy, nie ma sterowania, nie.
Sterowania. Ale to też może być kwestia tego, jaka wersja, więc zalinkujemy to, co znajdziemy, czy to, co mamy.
Nie ma na razie nic, sprawdzałem.
Nie, nie mamy jeszcze y, cennika?
Nie ma, nie ma takiego pełnego, pełnego cennika, jest taki bardzo podstawowy.
Okej.
W sensie są jakieś tam trzy wersje wyposażenia i jest konfigurator, ale nie zrobili z tego pliku.
A, no to nie. To niestety będziecie się musieli przeklikiwać.
Teraz kolejne ważne pytanie. Jakiej wielkości jest bagażnik i jakie samochód ma wymiary zewnętrzne? Pyta Marek Ciećkiewicz na YouTubie.
Dobrze. Bagażnik ma chyba, nie wiem, ponad...
pięćset trzynaście w zwykłym, czterysta osiemdziesiąt w hybrydzie i jest podwójna podłoga.
Jest podwójna podłoga, bardzo nisko ją można spuścić i, i tam wtedy się robi taki...
Okej. Niecka.
Nie, nie, chodzi o to, że jest taki, taka, taka, taka rampa, żeby w razie czego podpychać rzeczy.
Okej.
Okej, jest w każdym razie duży bagażnik, kawał bagażnika jest. I teraz tak, co do wymiarów. To jest bardzo dziwny samochód, bo on jest dłuższy od Kadjara i to o ładnych parę centymetrów i jest mniejszy trochę od Koleosa, ale od Koleosa ma dłuższy rozstaw osi.
Okay. No.
I wiem, że tam będzie kolejne pytanie o C cztery i ten samochód jest znacząco większy od C cztery.
Y no więc, ale do tego jeszcze y, przejdziemy, bo tu było pytanie o wnętrze.
A C cztery nie jest małym samochodem.
Y, jak ze spasowaniem elementów pi, y, pytał Remtyr, czy to pan, panie Remigiuszu, y, na YouTubie. Moim zdaniem bardzo spoko.
Nie, nie mam problemów.
To jest po prostu ładnie, porządnie zrobiony, dawaj, y, samochód.
Jak tam wygląda sytuacja? Pusto. O, to jest od razu pytanie o widoczność. Eee, taka sobie.
Y, no, z widocznością tak powiedziałabym trzy na dziesięć.
<laughs>
Y, dzisiaj trochę musiałam robić surykatkę. Y, jak wyglo- wypada praktyczność i ergonomia wnętrza?
Ja tylko powiem, że ma auto hold i ten auto hold jak sobie raz włączyłem wczoraj, to tak zostaje włączony cały czas. Więc
To, to mi się podoba. I to też jest praktyczność tego samochodu.
to jest praktyczność, tak.
Ergonomia wnętrza. No wiesz co, no są dwa, dwa uchwyty na kubki.
Dobra, no miejsce na, miejsce na smartfona z ładowarką indukcyjną jest takie bardzo na wcisk.
No bo my mamy duże smartfony.
No ale teraz coraz więcej będzie ich dużych.
No trudno.
Jak tu sobie włączysz...
Wiesz, że wychodzą nowe Sony?
Tak wiem, jak tu sobie włączę te dwa kable U S B, których nie muszę włączać, bo przecież mam...
To już nic się nie zmieści.
To już nic się nie zmieści. Nie ma chyba bezprzewodowego Android Auto, w związku z tym będę musiał ten kabel włączyć.
Nie, nie ma. Nie ma, bo, bo by się łączyło.
Co jeszcze? Są dwa uchwyty na napoje, są spore kieszenie w drzwiach. Tu są przyciski, w tym ogrzewana kierownica. Hello!
Słuchaj, ja dzisiaj sprawdziłam ogrze...
Tu są ogrzewane fotele, są guziki fizyczne.
Tak, grzane zydle, słuchajcie, skuteczność level Skoda.
Bardzo dobry samochód. O.
To znaczy, włączyłam to na próbę, wiesz, no bo rano było w miarę chłodno, bo wyjechaliśmy tam gdzieś koło piątej go nagrywać e, i nagrywać jeszcze drugi samochód. I mówię, a dobra, no to włączę sobie na chwilę. I o mój Boże, to znaczy nie spodziewałam się zupełnie, że to aż tak naciśnie. Po prostu po chwili musiałam wyłączyć to na, na jeden guzik z dwóch możliwych, bo z dwoma było mi o wiele za gorąco.
No.
Dalej, ile ma prześwitu? Pita, pyta y, Cockpit na YouTubie.
Prawie dwadzieścia centymetrów, sto dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów.
To ładnie.
To jest bardzo dużo, bo na przykład taka Kia Sportage czy coś w tym stylu ma chyba siedemnaście osiemnaście, a Volvo, te takie uterenowione, które mają najwięcej, mają po dwadzieścia jeden, więc to jest bardzo dużo.
Mhm. No to to jest sporo.
Szkoda, że nie ma napędu na wszystkie koła, bo...
Wiesz co, no ale to jest taki kształt samochodu, że ja nie wiem, czy ja bym się jakoś bardzo od niego domagała, żeby miał napęd na, na wszystkie koła i...
No nie no, ale wiesz, no, na działeczkę.
Oj, to nie, to ja sobie utwardzę drogę.
Mhm. To wtedy kupisz B M W X cztery, o które też pytacie i nie. Ten samochód z X cztery ma niewiele wspólnego.
<laughs> Nie no, chłopaki, szanujmy się, nie mylmy sy- systemów walutowych mimo wszystko. To, to, że to w kształcie jest trochę zbliżone do X cztery czy do X sześć, to nie znaczy, że jest z tym porównywalne.
Nawet zastanawiałem się, bo też było pytanie o jakiegoś tam Mercedesa, że może chociaż to jest jak G L C, bo ten sam silnik. No właśnie nie ten sam silnik, bo to w G L B najwyżej będzie ten silnik, bo to jest ten jeden trzy.
No jakby zrobili G L B Coupé, ale czy to już by nie było zupełnie bez sensu?
Wiesz co, już różne rzeczy widzieliśmy, więc kto wie. Dobrze, dalej.
E, czy to jest Kadjar Coupé, czy większy brat? Stanowczo większy.
Większym.
E, je...
Znaczy, ale dla uproszczenia Kadjar Coupé, tylko że wydłużony.
Tylko że większy. E, jak bardzo jest bez sensu w porównaniu ze zwykłym Kadjarem? Pyta The Flying Potato.
Wiesz co, jak na samochód, o który nikt nie prosił, to uważam, że on jest bardzo sensowny, bo on ma bardzo duży bagażnik, jest tu sporo miejsca, fajnie jeździ, nic nie trzeszczy, nawet jak, nawet jak będę szukał miejsca, żeby trzeszczało, to za cholerę nie chcę trzeszczeć, a w Kadjarze wystarczyło, że się popatrzyłem i trzeszczało. Tam poza tym nie działało radio.
Poza tym ktoś już na niego pisał Czeżdżar. E, w każdym razie, co do samochodów, o które nikt nie prosił, czy to nie jest trochę taki case jak, e, z Kią Exceed, która też jest dziełem przypadku, albo Mazdę, albo z Mazdą C X trzydzieści, która, jak sama nazwa wskazuje, jest...
Dziełem przypadku i bardzo dobrze im wyszła, to jest po prostu sukces rynkowy. Jest y, z dupy.
O Jezu, nie mów tak, bo...
I ależ oczywiście, że ona jest z dupy i wyszła im naprawdę. Znaczy, wszystko, co Mazda, wszystko, co Mazda produkuje w tej chwili, w obecnej gamie modelowej, poza C X trzydzieści, jest kompletnie nie nadające się, nieprzystające do dzisiejszych realiów.
A wyszła im fantastycznie.
Nieważne, czy to jest C X trzy, czy to jest C X pięć, czy to jest M X trzydzieści, czy to jest trójka, szóstka, dwójka. To wszystko jest do dupy, a C X trzydzieści to jest, to jest samochód...
Dodajmy, że M X pięć też nam się aktualne nie podoba.
Tak. C X trzydzieści to jest samochód, którego oni powinni wszystkie ręce na pokład i powinni sprzedawać tylko to we wszystkich możliwych wersjach silnikowych, napędowych, yy, napędem przód, napędem na tył, wywalić ten automat, włożyć jakieś kurcze porządne dwusprzęgłowe coś, będzie się psuło niemieckie, najlepiej niech wezmą, albo japońskie. E, nie, japońskie to już mają.
Nie, japońskie już mają jedno.
E, tak, i to, to nie, nie. Generalnie niech Mazda robi C X trzydzieści, bo to im wychodzi.
A później mogą zrobić nowe C X dziewięć, tylko takie jak C X trzydzieści.
No mają już w Ameryce.
No ale ja bym chciała tu.
No. Okej. Krótki rant o Mazdy.
Koniec, <laughs> koniec rantu.
<laughs> Maździe.
Teraz czym różni się od C cztery i który według Państwa jest bardziej wart uwagi? Pytam Marcel Szymański na YouTubie.
Różni się, różni się wszystkim po pierwsze wielkością, a po drugie w związku z tym również ceną, bo o ile C cztery można już, jak sobie konfigurowaliśmy, tak patrząc na nie z ciekawości, za sto dziesięć tysięcy, mówię oczywiście cennikowo, a nie transakcyjnie, za sto dziesięć tysięcy cennikowo można mieć potąd C cztery, a ten od stu dziesięciu się zaczyna.
Pozdrawiamy. Mhm.
Ten kosztuje sto trzydzieści pięć i nie czuję, żeby mu tu czegoś brakowało, a jakby ktoś chciał, to pewnie by jeszcze coś dołożył.
Nie, to znaczy myślę, że to już jest taki spek, który tak, który by mnie satysfakcjonował.
Znaczy to jest, to jest optymalna kon-, konfiguracja, myślę, dla tego samochodu.
E, właśnie, mm, Kacper...
No może ta elektryczna klapa, gdyby była.
Chciałabym. Kacpero Alley Cars pyta, czy klima jest z Dustera, Sandero, Clio i Captura, w sensie przełącznik.
W sensie chodzi, chodzi ci o te pokrętła, tak.
No tak, tak.
Więc możesz powiedzieć, że masz tego Dustera, w którym... Znaczy, że Renault robi klimę, jak ty masz w Dusterze, więc możesz powiedzieć, że twój...
A ja nie wiem, czy on ma Dustera.
Na pewno ma Dustera i chcę powiedzieć, że, ma, że jest zajebisty samochód, bo w Dusterze to na pewno było pierwsze. Ale i tak się walę w kolano.
To prawda, waliłeś się w kolano. E, Okej. Pytania inne. E, czy jeśli pojadę nim nad jezioro na weekend, będę w stanie się w nim wyspać? Pyta, nie mogę latać na Instagramie.
Spać pewnie też nie możesz.
To znaczy, <laughs> o Jezu, jeżeli planujesz coś takiego, to znaczy, że pójdziesz, pójdziesz na wiele kompromisów, żeby tylko to osiągnąć.
<laughs> Że śpi... Tak. Znaczy, że spałeś już w niejednym samochodzie. To i śpij w tym, co ci za różnica.
To znaczy, kurczę, nie wiem, w jakim samochodzie spałeś ostatnio?
W, poza kamperem?
No.
Na pewno w trzysta szóstce spałem i tam nawet na ukos jak się spało, to, to, to musiałem mieć nogi podkurczone. No, spaliśmy w drodze na zmianę z Marcinem, jak żeśmy tą V-klasą wtedy wracali z Niemiec, co pojechaliśmy tam i z powrotem tysiąc pięćset kilometrów w jeden dzień.
No tak, to myśmy, myśmy wtedy spały z tyłu.
Tak, ale to był, niezależnie od tego, gdzie się spało w V-klasie, to tam było w miarę wygodnie spać.
Tak, tam było raczej przyjemnie, wiesz?
No dobra, co jeszcze? Nie, to chyba tak, żebym pamiętał,
Nie, chyba w żadnym samochodzie poza tym nie spaliśmy.
no jakoś nie było, nie złożyło się, nie było potrzeby.
No tak. Yy, a no właśnie, tutaj, tutaj pan mówi, o ja cię, nie sądziłem, że jest w Polsce.
Ale nie jeździmy na ryby.
Tak, już jest, ale podkreślamy, to nie jest ten rosyjski.
To nie ten rosyjski.
Yy, Bonifacy na Instagramie pyta, co zrobić, żeby go mieć?
Nie wiem, zmień pracę, weź kredyt. Standardowo.
Kawon pyta, czy nam się podoba? Podoba, tak.
Podoba, tak. Nie wiem, nie wiem, czy bym go kupił, czy bym go rozważał, bo chyba jednak C cztery mi się bardziej podobał mimo wszystko.
Jednoznacznie tak.
Ale
No i ja mam większy sentyment jednak do Citroena niż do Renault.
tak, ale yy, i to zabrzmi bardzo źle yy, i powiecie, że jestem negatywnie nastawiony. Nie, to nie, właśnie wprost przeciwnie. Jak na produkt Renault, to to jest bardzo dobry samochód.
No więc właśnie, bo było pytanie, czy jest w gratisie numer do laweciarza.
To jest, ja bym powiedział, nie, nie ma.
Nie, bo to nie jest Espace.
To nie jest Espace yy, i mam nadzieję, że czasy, kiedy Renault wyjeżdżające z parku prasowego było wydawane razem z numerem do laweciarza, że te czasy już bezpowrotnie wróciły. Yy, aczkolwiek pamiętam je i yy, z uśmiechem na twarzy wspominam yy, test, test Renault Espace, tak.
Jak to było? No tak, no teraz już możemy z uśmiechem na twarzy.
Tam jeszcze, tam jeszcze dźwig by się przydał, bo nie wiem, jak oni go ściągnęli w końcu z tego parkingu piętrowego.
No wiemy, jak go ściągnęli, bo później fotele były zepsute.
<laughs> Tak, bo fotele były zepsute, bo pan robił Katrin Zeta-Jones przez bagażnik, a utknął jak Kubuś Puchatek.
<laughs> Nie, nie.
I musieli, nie chcieli czekać, aż pan schudnie, więc go tak długo szarpali za ręce i za nogi, aż połamali tylne fotele.
No właśnie. O Jezus. To prawdziwa historia. Ale no właśnie, bo Tomek na YouTubie pyta, czemu tak fajne i ładne auta jak nowe Renault tak szybko lecą na cenie i słabo się sprzedają i każdy znajomy mi je odradza. Wiesz co, to trochę tak jak z mówieniem o tym, że samochodów na F się nie kupuje, czyli Fordów, Fiatów i francuskich, co no okej, no to częściowo zawiera się w tym zbiorze, ale to są wszystko takie, takie mądrości ludowe, które biorą się z lat osiemdziesiątych ze Słomczyna, czy gdzie tam jest y, giełda koło ciebie.
Zżeranie.
No z Żerania, ze Słomczyna i tak dalej. I
Okej, był okres, kiedy...
być może miało to jakieś zastosowanie do iluś tam modeli.
Był taki okres, kiedy Mercedesy się sypały po prostu jak choinka na Trzech Króli.
Hmm? Tak było.
Tak było. Mm.
Ale, ale nikt już, to znaczy inaczej, myślę, że nikt poza, jak się nazywają te chłopaki, Global Motors? No to po, poza Global Motors nikt już nie, nie śpiewa pieśni o tym, jak to Mercedesy się sypią, e, bo też marka zrobiła znaczący wysiłek, żeby zmienić to podejście.
Tak.
I mam tylko nadzieję, że Renault też zauważyło pewne problemy, z jakimi być może borykali się e, właściciele, właściciele samochodów marki Renault i efektami tego wysiłku będziemy mogli się cieszyć już niedługo.
Pięć lat temu. Ja nie pamiętam, czy to oni ogłosili jakąś strategię pod tytułem, wiesz, jeśli ktoś mówi, że to nie my, to nie my, wszyscy, wszystkie ręki na pokład. Nie, to chyba, to chyba Citroen. No generalnie któraś z tych marek francuskich powiedziała, że to nie my I że w związku z tym jest lepiej niż wam się wydaje i że będziemy słuchali was, co mówicie. To Citroen.
To Citroen.
Citroen powiedział, będziemy wreszcie was słuchać. I zobaczcie, jak, i zobaczcie, jak dobrze wyszedł im C cztery.
A to co, co wyście robili przedtem?
Nikt tego nie kupi, bo to jest dziwny samochód, ale jest przepiękny, fajnie jeździ i w ogóle. I myślę, że tu w przypadku Arkany za cholerę nie wiem, kto miałby kupić ten samochód i dlaczego, tak, Dodge czy coś. Nie wiem, po co ktoś miałby to kupić, ale no, no jest, no i bardzo ładny samochód, bardzo fajnie wyszedł.
Ale jeżeli kto, ktoś z Was rozważa ten samochód, to napiszcie nam dlaczego. Natomiast my właśnie zbliżamy się do naszej pizzerii. Nie wiem, myślisz, że to trochę za wcześnie na pizzę na śniadanie?
No kurczę, jeżeli ten człowiek tam pizzę by ci zrobił o tej porze, to chyba dlatego, że śpi. W sensie, że śpi w knajpie, a nie, że otwiera.
Nie wiem, to może chociaż kawkę.
Espresso na wynos z paluszkiem. Dobrze, nagadaliśmy się.
Tak.
Jedziemy oddać samochód, bo jesteśmy spóźnieni.
Jak zwykle.
Życzymy miłego i w ogóle.
I napiszcie, czy ktoś rozważa kupno takiego samochodu, albo w ogóle samochodu o takim kształcie nadwozia.
Idealnie zasłonił człowieka na pasach. Znaczy ja go zobaczyłem szczęśliwie, ale po prostu człowiek się idealnie chował za słupkiem. Zresztą to jest przypadłość wielu samochodów w tej chwili. Dobra, czy możemy wreszcie skończyć? Powiedz im to pa.
Pa! Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku!